Cześć, witaj na kanale Trenuj z Fizjo. W dzisiejszym odcinku 3 sposoby na poradzenie sobie z ostrym bólem pleców. Nie przedłużając, zapraszam na film. Żeby w ogóle rozpocząć pracę nad swoim kręgosłupem, warto wiedzieć, dlaczego bolą nas plecy. Niestety nie jest to jeszcze w 100% wyjaśnione, ale pewne mity zostały już na dzisiaj obalone. Pierwszy mit dotyczy tego, jak nasz dysk porusza się pomiędzy dwoma sąsiednimi kręgami. Teoria mówi, że gdy robimy skłon w przód, to nasz dysk porusza się w tył. Niestety nie jest to prawda. Badania na ten temat zostały wykonane w latach 70. i to na zwłokach psów. U nas, u ludzi, jest zupełnie na odwrót. Kiedy robimy skłon w przód, to więzadło podłużne tylne wręcz dopycha nam nasze dyski w kierunku do brzucha. Ale nie martwcie się, mi też przez wiele lat wbijali to do głowy, nawet na studiach. Drugi, chyba najpopularniejszy mit dotyczy zginania kręgosłupa. I nawet lekarz czasami Ci powie, że jeżeli boli Cię kręgosłup, to nie możesz się zginać, ani nie możesz podnosić rzeczy z podłogi. Bzdura, nic bardziej mylnego. W szczególności, że większość osób bólowych ma zazwyczaj zbyt prosty i zbyt mało elastyczny kręgosłup, a nie robienie skłonów jeszcze bardziej go usztywnia. A co gorsza, panuje przekonanie, że kręgosłup lędźwiowy powinien być zawsze podparty, a on się tylko wtedy rozleniwia. Więc proszę Cię, wyrzuć wszelkie poduszki spod pleców, wszelkie podpórki, wszelkie wałki i zacznij się zginać. Musisz wiedzieć, że w kręgosłupie jest taka sama chrząstka stawowa jak w kolanie. No prawie. A co za tym idzie, odżywia się ona poprzez dyfuzję prostą. Czyli im większe siły kompresyjne na nią działają, tym lepiej i głębiej się ona odżywia. To takie proste. Trzeci mit jest o tym, że Twój dysk wypada. Chcę, abyś wiedział, że Twój dysk jest dzisiaj w tym samym miejscu, w którym był wczoraj. I w tym samym miejscu, w którym był przedwczoraj. I 3 dni temu. I miesiąc temu. Nawet jeżeli dzisiaj Cię boli, a wczoraj nie. Oczywiście nie mówimy tutaj o skrajnych przypadkach. A co to oznacza? Ano to, że on jednego dnia nie wypada, a drugiego dnia nie wraca na swoje miejsce. Albo że wypada i zostaje. Nie. Dyskopatia To normalny proces starzenia się kręgosłupa. Powtarzam, proces. Wieloletni. Pracujemy na to nasze całe życie. A dlaczego boli akurat dziś, a nie wczoraj? To Ty mi powiedz. Przyjdź do fizjoterapeuty i wspólnie przeanalizujcie, co spowodowało wystąpienie stanu zapalnego w Twoim kręgosłupie. Bo to jego obecność jest związana z tym, że poprzez pewne opuchnięcie, obrzęk, rozpulchnienie tkanek jeszcze bardziej zmniejszyła się przestrzeń około Twojego dysku. I to Cię boli. Najlepszym rozwiązaniem będzie jak najszybsze pozbycie się tego stanu zapalnego i wykonanie coś w rodzaju drenażu, aby ruszyć płyny. Zapraszam Cię do kozetki, pokażę Ci, jak to zrobić. Przyjmij pozycję klęku podpartego. Ustaw się tak, żeby Twoja miednica była dużo wyżej niż głowa. Jest to pozycja, podczas której grawitacja już wykonuje swoją robotę. Rozpocznij od powolnego oddychania torem brzusznym. Nabierz powolny, głęboki wdech, tak aby Twój brzuch zamienił się w balon. Następnie bardzo powoli wypuść powietrze, a Twój brzuch powinien powoli się zapadać. Wykonaj 10 takich oddechów, następnie przejdź do oddychania torem przeponowym i wykonuj dokładnie taką samą sekwencję 10 razy. Na samym końcu skup się na oddychaniu klatką piersiową. Na wdechu rozszerz swoją klatkę i z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Przejdź przez każdy z tych etapów minimum 5 razy. Połóż się na boku, ułóż się w pozycji embrionalnej. Jest to bardzo wygodne i bezpieczne dla Twojego kręgosłupa. Nie powinieneś teraz czuć żadnego bólu. Strona, po której Cię boli, powinna być ustawiona na dole. Jeżeli ból promieniuje do prawej nogi, połóż się na prawym boku. Następnie unieś bardzo powoli złączone nogi i utrzymaj je przez minimum 5 sekund. Nie spiesz się, daj czas swoim dyskom i mięśniom, tak aby zdążyły zaabsorbować płyny. Następnie daj im czas, aby ten płyn wydaliły. Jest to pewnego rodzaju drenaż. Najczęstszym błędem jest unoszenie samych stóp. Pamiętaj, że kolana powinny być trochę wyżej niż stopy. Możesz podpierać się górną ręką. Jeżeli nie dasz rady unieść nóg, wystarczy nam sama intencja ruchu. Jeśli napinasz mięśnie brzucha i grzbietu po stronie podłogi, to zdecydowanie wystarczy. Wykonuj przynajmniej 15 powolnych powtórzeń. Jeśli ból nie zaznacza się wyraźnie po którejś ze stron, wykonaj ćwiczenie obustronnie.
Połóż się na plecach. Złap się pod kolanem nogi, po której czujesz dolegliwości. Druga noga powinna swobodnie leżeć na podłodze. Tak jak w poprzednim ćwiczeniu. Jeżeli ból nie występuje konkretnie po którejś stronie, po zakończonej serii zamień nogę. Staraj się wyprostować kolano, a kiedy jesteś na końcu ruchu, skieruj stopę oraz palce maksymalnie na siebie. Powinieneś poczuć wtedy wyraźne rozciąganie w okolicach tylnych uda i łydki. Następnie skieruj swoją brodę do mostka, a stopę ustaw w kierunku przeciwnym, czyli palcami do sufitu. W dalszym ciągu prostuj kolano. Potem stopa znowu na siebie i tak w kółko. Utrzymuj każdą pozycję po minimum 3 sekundy. Wykonaj 10 powtórzeń w 3 seriach na każdą nogę. Pamiętaj, że te ćwiczenia powinieneś wykonywać jak najszybciej po rozpoczęciu się Twoich dolegliwości bólowych, ale będą też świetnym pomysłem, aby wykonywać je wtedy, kiedy Twoja wizyta u fizjoterapeuty jest na przykład za 3 dni, a boli Cię już dzisiaj. Pamiętaj i obiecaj, że nawet jeśli te ćwiczenia pomogą Ci zmniejszyć Twoje dolegliwości, to i tak pójdziesz do fizjoterapeuty. Umowa stoi? Jeśli tak, to super, więc zasubskrybuj nasz kanał, bo już niedługo pojawi się tutaj więcej treści o podobnym charakterze.
Super film, gratulacje, Romek dla Ciebie.
Bardzo dziękuję. A jeśli Tobie ten film podobał się tak dobrze jak jemu, to daj łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku.
Trenujesz?
Trenuj mądrze. Trenuj z fizjo.
Trenuj z fizjo.
Tak jest.